Cześć wszystkim, z tej strony Sansy. Moi drodzy widzowie, otóż ostatnimi czasy na kanale mogliście zauważyć, że jestem lekko aktywny, ale to nie oznacza nadal, że wróciłem na stałe. Otóż zwracam się do was o pomoc. Otóż ostatnio nie mam i brakuje mi sił i czasu na filmy. Jest ogółem jedna wielka jakby chujnia. Dlatego, ponieważ wiem, że wśród was na pewno są jakieś utalentowane osoby, są fani mojego kanału, gotowi zrobić coś dla mnie, proszę was o pomoc. Was, moich widzów. Otóż poszukuję osób, które pomogą mi w filmach. Poszukuję drugiego montażysty, a kim jest pierwszy? No pierwszy to ja jestem. Otóż potrzebuję drugiego montażysty, grafika oraz shotera. Więc czego wymagam od drugiego montażysty? Ponieważ ja sam sobie montuję filmy, co prawda, zadaniem drugiego montażysty będzie sklejanie moich filmów i wysyłanie mi ich, żebym sobie je obejrzał i ewentualnie zrobię jakieś własne wstawki, czyli drugi montażysta <clears throat> montuje to, co ja mu wyślę, moje nagranie, on to zmontuje, on mi podeśle, ja sobie to obejrzę i ocenię, czy jest ok i ewentualnie sam coś wstawię u siebie i sam domontuję, jak czegoś będę brakowało. W filmach wymagam tylko tego, aby nudne momenty, w których nic się nie dzieje, zostały wycinane. W temacie początku filmu bardzo popularny typ rozpoczęcia, czyli jakiś ciekawy albo najlepszy moment z filmu na początek, aby widza zachęcić do dalszego oglądania, a potem intro, które ja sam podeślę. No bo tak. Więcej informacji na priwa dam, a informacje na temat swojego prywatnego kontaktu dam na koniec filmu. Przede wszystkim chodzi o to, że gdy ja będę robił animację lub napisy pod jakieś piosenki, potrzebuję kogoś, kto będzie sklejał odcinki z gier. Kolejną osobą jest, którą potrzebuję i będzie to grafik oczywiście. Co prawda też sam robię sobie miniaturki, ale <laughs> no widzicie, jak one wyglądają, bardzo nieprofesjonalnie. Czego wymagam od drugiego grafika, aby mi pomógł w miniaturkach? Ja w Paincie, to będzie tak, że ja w Paincie zrobię demówkę tego, czyli pieprznę ten obrazek, który będę chciał, zrobię prymitywnie jakiś napis, podeślę to do grafika, ja mu opiszę, co chcę, żeby jak wyglądało. Podeślę zdjęcie już bez napisu i opiszę, czego tak naprawdę wymagam, jak sobie wyobrażam to. Ostatni, kogo potrzebuję, Jest to osoba, która będzie robiła szoty z live'ów. Co prawda nie robię za dużo live'ów, ale hej, nawet jak jest ich mało, to na pewno trafią się jakieś perełki wśród tych live'ów. Na pewno będę mógł podeśleć pełne zapisy filmów, ponieważ każdy film, nie każdy film, Boże, każdy live, każdego streama ustawiam potem, żeby był na niepubliczny, gdy ktoś chciał sobie obejrzeć te live'y. Bo nie chcę, żeby one się publicznie wyświetlały. Dlatego one są tylko na linka. Czego wymagam od shotera? No, oczywiście, aby profesjonalnie robił te filmiki, nie nagrywał ich na odpierdol w niskiej jakości V-rekorderem czy innym telefonowym gównem, przepraszam, programem. Tylko aby ściągał z yty albo czymś innym nagrywał, co nie zawiera watermark, no. Dobra, co mam na myśli? Jeżeli... No bo tak, ja temu shoterowi wyślę zapis z live'a i on albo może nagrać czymś te momenty z gier, czy te, nie momenty z gier, boże, momenty ze streamów, albo momenty tam z czegoś innego, albo właśnie pobrać ten film i w swoim programie do montażu wyciąć je i <laughs> po prostu zrobić z tego shota z live'a, tak? No i to w sumie wszystko, czego chyba wymagam od shota. No po prostu, żeby to wyglądało dobrze, profesjonalnie, a nie na odpierdol się, bo naprawdę ja wiem, że to jest czasami w polskim społeczeństwie popularne, że jak to śpiewał Walaszek,
U siebie rób jak u siebie, a u obcego na odpierdol.
no wiecie, ja bym wolał, żeby to wyglądało dobrze, żeby chociaż miał profesjonalne szoty, ale no wiadomo, no ja też profesjonalnej roboty nie robię, ale prosiłbym bardzo. W ten oto sposób przeprowadzam taką małą rewolucję kanałową albo mobilizację, nie wiem tego inaczej nazwać, po prostu nie wiem, po prostu tak, po prostu prośbę jakby. Przeprowadzam taką rewolucję kanałową. A w każdym bądź razie mam nadzieję, że znajdą się jakieś chętne osoby, że ktoś się znajdzie. Teraz na ekranie powinien się pojawić mój kontakt na priv, żeby omówić ze mną sprawę w jednym z tych trzech osób, których potrzebuję. Natomiast jeżeli ktoś napisze do mnie, bo chce tak o sobie ze mną popisać, zakolegować i zakolegować się, to... A w ogóle po prostu napisać byle po co. To w sumie okej, nie przeszkadza mi to, lubię poznać nowe osoby. Mam nadzieję, że Ja mam nadzieję, że to, co teraz właśnie przeczytałem wam, bo napisałem sobie ten skrypt, bo <laughs> nie umiem pisać, nie umiem, przepraszam, Boże, pisać. Nie umiem gadać z głowy. No to postanowiłem sobie, że napiszę. Tylko mam nadzieję, że to, co teraz wam powiedziałem, trafi jakoś do was, ktoś może znajdzie się chętny do pomocy. Ponieważ ja naprawdę nie mam ostatnio ani sił, ani czasu, ani pomysłu na filmy. No, ja jestem po prostu rozdwojony na fronty. Bo z jednej strony montuję te napisy PL do piosenek, z drugiej robię te animacje dla was w pivocie, a z trzeciej odcinki jakieś próbuję ostatnio z gier zrobić, na przykład. Ostatnio próbowałem zrobić odcinek z serii Minecraft, ale oczywiście mi nie wyszedł Minecraft, ponieważ nie umiem nagrywać Minecrafta, bo jestem w tym durny, jestem w tym bardzo tandetny. Albo próbowałem wam Five Nights at Freddy's nagrać, ale no to już nie moja wina, tylko wina tego, że coś się spieprzyło w audio. Albo próbowałem wam nagrać prezentację modyfikacji jakiejś do Battlefielda Wietnam, ale to już trochę inny temat. Nie, czekaj, nie, czekaj, co ja gadam? No, ale w każdym bądź razie mam nadzieję, że pomożecie, że ktoś się znajdzie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, etc., etc. Tego cóż, ja lecę coś robić, zająć się czymś w temacie kanału. Ja się z wami żegnam, więc dziękuję za uwagę. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
Hitlerowski zbrodniarz wojenny? Czyżby zmartwychwstał?